Najlepsze laptopy listopad 2025 roku. Oj, moi drodzy, dawno się nie widzieliśmy. Kiedyś byłem na kanale thelukcraft, gdzie prowadziłem serię, gdzie za darmo, że tak powiem, proponowałem laptopy.
Zgaduję, że jeden z tych panów zaproponuje ci kilka telewizorów, ale swój produkt poleci ci najbardziej.
I dzisiaj wracamy ponownie do tego samego tematu, czyli polecam laptopy, pomagam wam w doborze laptopu totalnie za darmo. Na czym zarabiam? Na waszej dobroci, <laughs> tak naprawdę. Jeżeli ktoś chce, może kupić z mojego linka, nie musi. Jeżeli ktoś chce, może dać donata, wtedy pojawi się tutaj w filmiku, również na stronie internetowej, jako wspierający mojego kanału, ale autentycznie nie biorę od was żadnej złotówki. Także zacznijmy może z sekcją taką domową, rodzic z dzieckiem, taki, żeby był laptop do uzupełnienia jakichś arkuszy kalkulacyjnych, jakiegoś Worda prostego, być może dla dziecka do nauki, na takie początkowe etapy typu podstawówka, no gimnazjum już nie ma. <laughs> Także może zacznijmy sobie od naprawdę niskiej półki. To są laptopy totalnie, gdzie macie jedną przeglądarkę, kilka kart otwartych, za bardzo w innych programów w tle nie ma, tak, bo to jest jednak 8 GB RAM, a w dzisiejszych czasach to jest naprawdę mało, <coughs> ale umówmy się, ludzie mają różną sytuację, nie chcą wydawać trzech kloców na laptopa, chcą coś, żeby po prostu działało jako tako, żeby dało się na tym działać, więc zacznijmy sobie od najtańszych propozycji. HP Ryzen 3 7320U, 8 GB RAM, 512 GB dysku twardego za kwotę, moi drodzy, 1700 zł. Sensowny ekran IPS, mamy tutaj dysk SSD, dobra tak naprawdę baza do nauki, pracy biurowej, takiej lekkiej, na bardzo podstawowe rzeczy wystarczy. Problem taki jest również, że nie można dołożyć RAMu. Jak możemy zauważyć, jest to wlutowana pamięć, jest tylko jedna kostka, która jest wlutowana w płytę główną i zawiera ona 8 GB RAM, więc nie rozszerzymy. Tak samo jeżeli chodzi o dysk twardy, to jedyne to możemy tutaj wymienić, nie można dołożyć. Inną moją propozycją jest to HP 15i3 z N305. No i możecie się spytać, kurde, no one są w podobnej kwocie, no to który wybrać tutaj, ten czy ten? No tutaj możemy już sobie wybrać opcję 16 GB RAM, natomiast dalej procesor no, zostawia wiele do życzenia tak naprawdę. Jak sobie porównamy AMD Ryzen 3 7320U do Intela i3 N305N, to możemy zauważyć, że ten intelowski jest o 10% lepszy. Więc czy wybrać Ryzena, czy wybrać tego, to głównie zależy od Was. Główną różnicą tutaj robi typ ekranu, bo mamy tutaj matrycę VA, a tu mamy IPS. No i ten IPS lepszy, dlatego no cena jest to podobna, coś za coś. Lenovo ThinkBook 16 Ryzen 5 7535HS, 32 GB RAM zalecam, natomiast 16 jest w zupełności ok. Tak jak zawsze te 4 lata temu prowadziłem serię z tymi laptopami, to mówiłem, że 8 GB to jest mało, 16 zalecam. To tak w dzisiejszych czasach 16 jest ok, ale jeżeli jest możliwość, macie okazję dopłacić do tych 32, warto, ale nie musicie, nie jest to takie turbo konieczne, natomiast 32 naprawdę jak macie otwartych kilkanaście programów, przeglądarka, 40 kart i tak dalej, no to te 32 GB RAM naprawdę Wam się przyda. Tak jak mówiłem, no to jest kolejny taki fajny laptop, który moglibyśmy kupić właśnie sobie do domowego użytku. Starczy nam na pewno więcej lat i nie będzie zamulał. Natomiast tutaj już kwota, jak widzicie, 900 więcej. No niestety. Jeżeli chodzi o dyski, to jest wasza preferencja. Ja uważam, że 512 GB na dzisiejsze czasy to jest absolutne minimum. Czy kupicie terabajt, czy 2 terabajty, to już od was zależy, tak? Musicie sobie gdzieś tam to policzyć. No jeżeli wgrywacie na wasze laptopy zdjęcia, filmy, no to terabajt, 2 terabajty na pewno trzeba kupić, tak? No ale jeżeli na przykład te zdjęcia trzymacie na zewnętrznych dyskach, sobie je podpinacie na przykład pod USB, no to na przykład 512 nagle może wam wystarczyć. To wszystko zależy od tego, co trzymacie na tym komputerze i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi AMD, no bo jednak AMD w laptopach troszeczkę bardziej ma tę większą temperaturę i woli na przykład coś ze stajni Intela, mam tutaj również bardzo fajny, leciutki laptop Acer Swift Lite 14. Tam mieliśmy laptop 16 cali, tutaj mamy troszeczkę mniejszy rozmiar, jak ktoś woli coś mniejszego, no to idealnie. Tak samo bazowe wyjście tutaj 16 GB RAM, 512, jeżeli chodzi o dysk. Jeżeli macie troszeczkę więcej gotówki, no to polecałbym tutaj na pewno do RAMu dołożyć i ewentualnie ten 1 terabajt dysku. Natomiast jest to fajna, podstawowa wersja, która w zupełności w większości przypadków wystarczy Wam.
I w ostatnim dzisiaj zestawieniu Lenovo Yoga Slim 714 mamy tutaj do wyboru albo coś ze stajni Intela, czyli Core Ultra, albo Ryzen z AI-em. Oba, moi drodzy, laptopy mają OLEDa. OLED to jest po prostu, jeżeli chodzi o kolorki, o to, jak to wszystko wygląda na tym ekranie, także bardzo fajne rozwiązanie. Jest smukły, bardzo mało waży, tam 1 kg 20 bodajże. Mamy tutaj świetną matrycę OLED, o której już wspomniałem. Bardzo dobre czasy pracy na baterii i kultura. No po prostu świetny laptop. Mamy jeszcze Thunderbolta. Cena jednak wzrasta tutaj o te 9 stówek znowu do kolejnego modelu. No ale porównajmy sobie jeszcze tutaj te dwa procesory, czyli AMD Ryzen AI 5 340 kontra Intel Core Ultra 5 125H. Jak możemy tutaj zauważyć, mamy 14 wątków po stronie Intela i tylko 6 po stronie AMD. Natomiast ogólnie w CPU Marku ta różnica nie jest jakaś super znacząca. O 5% gorszy jest tutaj laptop z Ryzenem. HP ProBook 440 G11 znowu z Ultra 5 125, ale tym razem niskonapięciową, bo końcówka H. Biznesowy, trwały, dobra bateria na dzień pracy, wygodna klawiatura. Po prostu jeżeli chodzi o ten biznesowy laptop, jest super, naprawdę super. Dla niektórych jest bez numpada, więc to trzeba brać pod uwagę. Mamy GPU zintegrowane do Office'a, www, spoko, na pewno w wielu innych przypadkach, typu gdzie byśmy chcieli pograć coś, wyrenderować jakieś tam filmy, no opcji nie ma. Można też dopłacić do moim zdaniem trochę lepszej pod względem wyglądu. Ta klawiatura jest troszeczkę bardziej, że tak powiem, od boku do boku, ładnie to wygląda, touchpad jest bardziej taki przyjazny po bardziej lewej stronie, tak jak na przykład ja lubię. Jeżeli tutaj chodzi o RAM, raczej do biznesu brałbym 32. Ja dobrze wiem, że wy lubicie mieć tam w tle otwarte jakieś tam programy do faktur, przeglądarkę, tutaj gdzieś tam obserwujemy konkurencję, cenę bitcoina. Czasami, dobra, tutaj już poleciałem, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu macie tych rzeczy bardzo dużo otwartych. 16 raczej bym nie polecał, jeżeli chodzi o RAM, 32. Jedna rzecz, którą bym chciał tutaj zwrócić uwagę, jest to seria biznesowa, dzięki czemu te laptopy naprawdę wyglądają, jakby były po prostu MacBookami, tylko że z Windowsami. A więc tutaj znowu mamy tą wydajność w dół, tak? W porównaniu do tego Lenovo Yoga, którą pokazywałem przed chwilą, możecie zobaczyć drastyczny spadek wydajności na CPU, minus 32%. Mamy laptop, który jest, tak jak mówię, droższy o te 4-5 stów, Tak, ładnie wygląda, super się biznesowo prezentuje, ale jeżeli chodzi o wydajność, leci w dół, coś za coś. Mamy tutaj lepsze wykonanie, wydajność w dół, tak? No i przechodzimy do najlepszej sekcji, czyli laptopy gamingowe. Dla osób, również studentów, którzy oprócz tego, że chcą sobie właśnie postudiować, się nauczyć, no to po studiach jakaś giereczka i tak dalej, albo dla osób, którzy w ogóle są zapalonymi graczami, albo dla osób, które potrzebują bardzo silnej maszyny i na przykład nie chcą peceta, bo peceta nie zabierzemy do łóżka, nie weźmiemy sobie peceta na kolana. Dla tych osób jest laptop. Wiadomo, że jak laptop ma być w jednym miejscu przez lata, no to lepiej komputer. No chyba że tutaj też chodzi o miejsce, które zużywa ten laptop. No faktycznie jest on smukły, można go zabrać wszędzie, także to jest dla tych osób dedykowane. Pierwsza moja propozycja: Gigabyte Gaming A16, tutaj mamy procesor i5 13 generacji 420. Mamy tutaj naprawdę świetny stosunek, czyli RTX 4050 w dobrej cenie w stosunku FPS do ceny. Mamy tutaj jednak pewne wady, które no, trzeba uwzględnić. Mamy przeciętny ekran, przeciętną baterię, także na to warto zwrócić uwagę, że ta bateria nie będzie trzymać jakoś bardzo długo, zresztą jak w każdym gamingowym laptopie, ale tutaj trzeba brać na to szczególną uwagę. Więc to jest bardziej dla osób, którzy cenią sobie naprawdę fajny laptop za niewielkie pieniądze. 16 GB RAM, 512 GB dysku. Tutaj naprawdę bym przy tym przystał i zastanowił się poważnie, bo 16 GB RAM, niektóre gry tyle potrzebują, a jeżeli chcemy sobie Spotify odpalić w tle, a może jakiegoś streamera, podłączyć drugi monitor, oj, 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 no tutaj się robi problem. 32 GB naprawdę bardzo zalecane z mojej strony, żeby brać. Natomiast warto zwrócić na to uwagę, że mamy tutaj laptopa za kwotę 3400. Mamy 3400, nie mamy złotówki więcej. Dlaczego ten laptop jest fajny? Przede wszystkim mamy zajęte jedno gniazdo RAM, czyli 16 GB RAM jest w jednej kości. Możemy sobie za rok, za dwa, kiedy uzbieramy kasę, dokupić ten RAM i po prostu zanieść to laptopa informatykowi albo sami wymienić ten RAM. Zazwyczaj jest to dosyć łatwe do zrobienia, jeżeli macie jakieś tam proste narzędzia. Powinniście dać radę samemu, ale jeżeli się boicie, no to taki informatyk, no ile może wziąć? 50, 100 zł.
Myślę, że nie więcej. Wtedy wkładamy kolejną raz, mamy 32 GB RAMu. Tak samo jeżeli chodzi o dysk, 512 GB RAM, 512 GB dysku twardego jest to strasznie mało jak na dzisiejsze czasy, jeżeli chodzi o laptop gamingowy, gdzie gry potrafią ważyć ponad 100 giga. A gdzie tam system, gdzie tam programy i tak dalej. Musimy co chwilę mieć jakąś gierkę, odinstalowywać, zainstalować, bez sensu. Natomiast jest tu opcja dołożenia dysku. Tak samo za innym razem możemy dokupić i RAM, kolejną kość 16 GB RAM i na przykład drugi dysk na M2, terabajtowy, 2-terabajtowy. I nagle mamy na przykład 2 terabajty 512 gigabajtów, tak? No i wtedy jest to maszyna super. No, natomiast mówię, no jest to dosyć ciemny ekran, no tak jak w gamingowych laptopach, natomiast to jest naprawdę budżetowy laptop, także oprócz tego, że mamy super wydajność w bardzo niskiej cenie, no jednak jest tu coś nie tak, bo w niektórych obszarach nagle może troszeczkę ciemniej niż w innych, jest trochę jaśniej, nierówne podświetlenie, no to jest jednak wada tych tanich laptopów gamingowych. No jeżeli chcemy, tak jak mówię, znowu wydać trochę więcej kasy, no to znajdziemy się na przykład lepsze modele, tak? Jeżeli chodzi o stosunek do ceny, super sprawa. Zalecałbym tutaj zacząć od bazowej wersji, a potem sobie dołożyć, jeżeli nie macie kasy kompletnie. Ale jest to jedyny produkt, który dzisiaj pokażę, gdzie można właśnie dołożyć dysk, bo w innych miejscach po prostu musimy się zdecydować lub wymieniać cały dysk, calutki. HP Victus 15 Ryzen 7 7445 HS z i5. Mamy bardzo dobry entry gaming, czyli 1080p, 144 Hz w sensownej cenie, tak jak poprzedni model. Obudowa i zawiasy są budżetowe, tak jak to w każdym modelu HP Victus. Chłodzenie ok, ale nie klasy premium. Znowu mamy fajny, budżetowy, na promocji tym razem laptop. Myślę, że trochę lepszy od Gigabyte'a pod względem jakości wykonania. Nadal jest to tandetny plastik, nadal mamy zawiasy, które w przypadku HP Victusie, tak jak to było jeszcze chyba w Omenie, no po prostu są słabe. No, HP akurat sobie tymi zawiasami jakoś nie radzi. W przypadku gamingowych laptopów w tych tanich, naprawdę tanich specyfikacjach. Natomiast czy wziąć HP, czy wziąć Gigabyte'a, to już naprawdę zależy od Was. Znowu 32 GB RAMu bym wziął, minimum 1 terabajt dysk, ponieważ my tutaj już nie możemy dołożyć dysku, możemy co najwyżej zmienić ten dysk. Acer Nitro 16 Ryzen 5 8645 HS, 16 GB RAM.
Z Windowsem 11 3 terabajtem. Jest tak jak mówię, radzę 32 GB. Dopłaćmy. Ósemka jest absolutnie zabroniona. Jeżeli ktoś weźmie 8 GB RAM, ten laptop będzie bezużyteczny. Mówię to z pełną świadomością. 16 minimum, 32 bardzo zalecane. Bierzemy 32, robi się to na prawie 4000. No i czym tutaj jest lepsze od tego HP? No popatrzmy może na porównanie, jeżeli chodzi o procesor. Tutaj mamy 17% gorszy Ryzen 7 od Ryzena 5, więc pod względem wydajności procesora Acer będzie lepszy. Ale znowu, czy Acer Nitro, ja uważam, że to jest bardzo budżetowy laptop. Bardzo budżetowy. Nie wiem, kurczę, co wybrać. Gigabyte'a, HP, Acera. Każdy ma swoje wady, każdy ma tam swoje trochę wyróżnienia pewne. No i bije się myślami, bo z jednej strony, jeżeli komuś zależy na FPS-ach 180 Hz mam tutaj w tym laptopie, to jeżeli sobie zagra w jakąś gierkę typu pokroju e-sportową CS2, no to 180 Hz, 180 FPS-ów na pewno osiągnie tam na najniższych detalach, tak? Z drugiej strony, jeżeli odpalimy sobie jakieś bardziej wymagające gierki jakiegoś cyberpunka czy coś, no to nie osiągniemy tych 170 FPS-ach, więc to jest trochę marnotrawstwo. Więc dla takich totalnych geeków pod względem musi być dużo herców, musi być dużo herców, musi być super odświeżanie, bierzcie Nitro. Ja nazywam się Łukasz Capoła i serdecznie zapraszam Was do darmowej porady laptopowej.